Dzień dobry. Sprawa, sprawa z wolierą wygląda tak. Kilka dni upłynęło, słupki podeschły. Przemalowałem je jeszcze raz. Tutaj, nie wiem czy to wcześniej pokazałem, nawierciłem sobie otwory w słupkach wszystkich, tak żeby pomontować takie haczyki, takie koluszka, i na to pójdzie sznurek. Sznurek będzie szedł od stodoły tutaj. Tu jest akurat taka, tu będzie bramka, także to dałem, dałem po prostu drut, żeby to było troszkę bardziej e, związane ze sobą. I to pójdzie linka pomiędzy słupkami i linka od rogu do tamtego rogu woliery i może gdzieś po środku, tak żeby siateczkę podtrzymywał, dlatego że ta siatka, jak się na niej woda osadzi, czy szron, czy śnieg w zimie, potrafi być dość ciężka i chodzi mi o to, żeby się nie zerwała. Przyszła wczoraj mi metalowa siatka, tutaj będzie siatka zgrzewana, tam jest chyba prostokąt dziewiętnaście na kwadrat. Prostokąt? Czy prostokąt jest kwadratem? Chyba tak. Więc w każdym razie przyjdzie prostokąt w postaci kwadrata dziewiętnaście na dziewiętnaście milimetrów i będzie na półtora metra wysokie, będzie gdzieś dotąd, a na górze będzie zachodziła siatka już to jest taka z plastikowa. No i teraz jeszcze muszę tam w rogu muszę zrobić domek taki specjalny dla tych naszych stworów, które tutaj się przeprowadzą. Stwory już są, ale wam jeszcze nie pokażę, co to za stwory. Muszę was podtrzymać w niepewności. Może ktoś zgadnie. Tylko osoby, które wiedzą, proszę nie, nie pisać i nie podpowiadać. Taka woliera. Woliera dla... Musi być siat... Podpowiedź numer jeden, będzie siatka wszędzie dookoła. Podpowiedź numer dwa musi mieć dużo przestrzeni. Podpowiedź numer trzy musi być schronienie od wiatru i od deszczu. Dobra, więc tak, wracając do tematu deski, daję dookoła. Tutaj trochę mi teren opada, także troszkę to kisz, kiszkawo wyszło, no ale trudno. Jeszcze muszę deski tam do końca dać. To są deski. Wczoraj wydałem na nie całe sto dwadzieścia złotych. Ale trudno się mówi. Yy, I do desek, tak, przyszedł mi drut, taki naciągowy. Drut pójdzie pomiędzy słupkami i, i do niego będę montował później tą siatkę zgrzewaną. Tak. I, no i co? I robię, obkładam to drewnem dalej. A obkładam właśnie, jeszcze pokażę wam, jak to montuję drewno. To, to drewno. Wiercę otwory na wylot przez deskę. Tutaj przez rurkę. I takie śrubki montuję z jednej i z drugiej strony. Tak mi się wydaje to najbardziej, najprościej i najsensowniej.
Władek w ogóle jest wystawiony tam, bo jeszcze są sianokosy teraz. I właśnie dzisiaj z rana byłem jeszcze siano odwracać. A jutro będę już je zagrabiał i zbierał. Dobra, bo się rozgaduję, a robota stoi. To nareczka. Jestem po weekendzie i teraz Wam pokażę, co zrobiłem w sobotę. W sobotę powstał taki kurniczek. Powiedzmy kurnik w cudzysłowie, bo to nie będzie akurat na kury. Zbudowałem najpierw ściankę z tamtej strony. Od strony pola. Ona jest takim impregnatem przemalowana. Taki nie jest ładny, no ale taki akurat był. I najpierw sobie zrobiłem tamtą ściankę i do tej ścianki już nawiązywałem tutaj z całą tą konstrukcją. Po kolei tu sobie zrobiłem spadek i podłogę od razu. Deski. Deski to są takie odpadowe ze składu drewna. One są albo krótkie, albo mają jeszcze tutaj gdzieniegdzie korę, więc się nie nadają tak naprawdę na, na budowę, ani na nic takiego poważniejszego, więc za pół ceny można takie coś kupić. No i ja je montuję tutaj tak na zakładkę, dlatego że wiadomo, deski się rozsychają i później byłyby olbrzymie szpary, a tak to po prostu to się będzie niwelowało z czasem. Do momentu, kiedy się zmieni projekt i powstanie tu coś innego. No to teraz może pokażę Wam kilka takich, jak te deski, deski docinam i jak je, jak robię ten uskok tutaj.
Tu mam taką fajną maszynę, którą kiedyś w sklepie Czerwonego Krzyża kupiłem. To jest taki, taka sieć sklepów charytatywnych. Jak ktoś czegoś w domu nie potrzebuje w Danii, oddaje to do, do sklepu Czerwonego Krzyża i za, i za to później są jakieś rzeczy kupowane dla ludzi w potrzebie. I to kosztowało mnie, jak się nie mylę, trzydzieści euro. I pani mi powiedziała, że to nie działa, że ta piła nie, nie tnie. Wziąłem ją do domu. Próbowałem chwilę, się pomęczyłem. Faktycznie nie cięła. Po czym popatrzyłem na tarczę. Okazało się, że tarcza jest w drugą stronę założona i paliła drewno, a nie cięła. Także za trzydzieści euro mam super maszynę. Ona jest super do cięcia paneli podłogowych i takich właśnie małych robót z drewnem. Tu jest mój mikrosad. I tutaj <clears throat> na wiosnę wsadziłem piękne róże. Tu była jedna róża, a tam była druga róża. I obydwie do, dopadła kosiara. Także zrobimy taki mały manewr, korzystając z sytuacji, że mam piękne listeweczki. Póki jeszcze coś z ziemi wychodzi, bo widać, że te róże mają wolę przetrwania. Zobaczymy. O, widać chyba teraz, nie? Dobra.
Jesteśmy na szerocie teraz. Jak widać, wszystkie przydasie. I tutaj jest blacha. Ta sama blacha, którą wcześniej wykorzystywałem na dach obórki. To teraz będę ją wykorzystywał tam na dach tego, powiedzmy, kurnika, nie dla kur. Także muszę wytargać stąd dwa, dwa arkusze i będę je docinał na wymiar.
Dociąłem już dwie z trzech blach. Tego nie nagrywam, nic, nic ciekawego. Tu już mam przymierzone wszystko. Pasuje, tylko teraz ten fragmencik tam, ten drewniany przemaluję, żeby też to ładnie jakoś wyglądało. Pewnie kiedyś tą blachę będę chciał też przemalować, ale to, to wiecie, jak to u mnie jest. Kiedyś może być nigdy na przykład. Teraz, że jestem mega yy, skąpy, czeka mnie przegrzewanie tych wiaderek, bo to są stare wkręty farmerskie. I o, widzicie? I trzydzieści groszy zostaje w kieszeni. sześćdziesiąt groszy, dziewięćdziesiąt. Dobra, i nie będę dalej liczył, bo się zaraz pomylę. Także cięcie. Dwie godziny szukałem uchwytu do wkrętów farmerskich. Jest ostatni fragment i tutaj, jak widzicie, fala jest w połowie w powietrzu. Miała się kończyć w tym miejscu, ale oczywiście sam sobie policzyłem, więc wyszło jak zwykle. A policzyłem sobie stamtąd, stamtąd od początku liczyłem. Miało być na dole, a akurat wyszło na górze. No cóż, sam sobie liczyłem, więc się sam sobie nie dziwię. Nic, tak będzie po prostu w powietrzu, to trochę, trochę. Chyba że mnie kiedyś zdenerwuje, to po prostu to... O, albo tu może jakąś deseczkę dam, żeby tak to przysłonić troszkę. Taką licówkę. Jeszcze pomyślę. Na razie tak zostanie. Oczywiście sam róg muszę zagiąć, żeby zaraz głowy nie rozciąć. Przykręcam to i na dzisiaj będzie koniec, bo No bo tak. <laughs> Bateria mi się kończy w telefonie. Idzie chyba deszcz. Jest gorąco potwornie i komary tną jak najęte. Taki dzisiaj fragment pracy zrobiony jest. To już przy, jest przykręcone. Przełożyłem sobie narzędzia na tą stronę. Teraz będę tam yy, docinał deski. Z tym, że tu właśnie chcę zrobić tak, żeby te deski dochodziły do tej, yy, do tej płyty i żeby ją po prostu do, dociskały do ściany i się na tym opierały. Tu jeszcze dołożyłem takie podpórki, tam są jeszcze dwie pod te belki. Tu jest jedna, tu jest, tu jest druga. No zawsze troszkę tam pomoże. No, tyle. Tego koleżkę już zamykamy w domu. I ostatnie dwie deseczki, dwie klepki. Oczywiście mi zabrakło tych białych i tej szerokości. Także tutaj ze ścinek, tutaj jest po ukosie było ścięte, to mi taka ścinka została i po prostu będzie zesztukowane. Trudno. Nikt nie zauważy. Ja się do tego nie przyznam. Nieźle chyba wyszło, nie? Teraz kawka, po kawce drzwi. Poszerzyłem tutaj słupek trochę, yy, dlatego że ta odległość stąd dotąd to będą szły klepki od drzwi. Yy, to było sto centymetrów, a ścinki, które tam mam, mają w okolicach dziewięćdziesięciu, więc fajnie byłoby je wykorzystać na te drzwi. No i, i dlatego musiałem troszkę zmodyfikować tutaj ten pierwszy projekt. I dlatego to tak wygląda teraz. Jest słupek poszerzony, dostawiony. O.
Idę rozmierzyć teraz pod drzwi. Już konkretnie.